Dobry wieczór, dobry wieczór. <coughs> Przepraszam, witam Państwa bardzo serdecznie w energetyce na 22 kwietnia 2025 roku i tym razem w prawdziwym Dniu Ziemi, tak? Czyli jutro 22 kwietnia 2025 jest Dzień Ziemi. Dzień Ziemi ja nieświadomie, nie wiem czy pamiętacie, obchodziłam 22 marca, bo mi się pomyliło, wtedy też się gasiło światło na godzinę, ale jutro prawdziwy Dzień Ziemi. Więc co można zrobić? Można przede wszystkim podziękować Matce Ziemi za to, że możemy tutaj żyć, że możemy się wyżywić, że możemy funkcjonować. No i pokłonić się Matce Ziemi. No i oczywiście dobrze by było też się ugruntować, jeżeli ktoś jest otwarty na ekologię, a raczej powinniśmy być coraz bardziej, też postarać się ten dzień spędzić zgodnie z prawami kosmosu, prawami natury. A jakie aspekty planet? Aspekty planet, kochani, już Wam mówię. Mamy tak, może tak, który to jest dzień roku? 112 dzień roku, wtorek. I jakie mamy aspekty? Słońce w znaku byka, czyli urodziny wszystkich byków. Bliźnięta mogą mieć trochę gorzej póki co i te byki, które jeszcze nie miały urodzin, bo pamiętamy, że 52 dni przed urodzinami, to jest z numerologii, są tak zwane trudne dni, więc ten byk, co już ma urodziny, super, co jeszcze nie ma, proszę mieć do siebie dużą tolerancję, cierpliwość, miłość, serdeczność, dbać o siebie, zaopiekować się sobą, bo możecie mieć trudniejsze dni. Księżyc w znaku wodnika zachęca do nieszablonowego myślenia, do otwierania się na różne nowinki takie elektroniczne i w ogóle nowinki światowe, nie chodzenie utartymi ścieżkami. Jeżeli chodzi o aspekty, o godzinie 13:04 mamy bardzo ładny aspekt, Księżyc w trygonie do Jowisza, czyli aspekt bardzo pozytywnych emocji. I jeszcze mogą się jakieś fajne rzeczy dziać. <clears throat> Natomiast to, co jest trudne, mam nadzieję, że prześpimy, o 23:55 Księżyc w kwadraturze do Urana. Tu możemy być nerwowi, również możemy mieć różnego rodzaju nerwobóle zdrowotnie, no i niepotrzebne emocje możemy wchodzić, więc może warto się wcześniej jutro położyć spać. <clears throat> Numerologii nie liczyłam, ale zaraz obliczę.
22, 4. Patrzcie, 22, czyli czwórka i czwórka z dnia, czwórka z miesiąca, no wiadomo, dziewiątka z roku, czyli całość pod hasłem ósemki. Tak naprawdę być może dobry czas do zrobienia różnych ruchów związanych z działaniem zawodowym, finansowym, może również jakimś obrotem takim finansowym, tak? Więc tak to wszystko wygląda. I teraz, kochani, przechodzimy do kart. Ja dzisiaj już nawet się zastanawiałam, czy nie wróżyć na wtorek kartami Tarota, ale w związku z tym, że jeszcze jest Wielkanoc, w związku z tym, że stety, niestety, taka kolej rzeczy, papież Franciszek odszedł do domu Pana. Myślę, że jednak przesądziło to, że dzisiaj jeszcze na wtorek opiekuńcze karty. Już od jutra będzie tarot Marco Polo, ten, który kupiłam kolekcjonerski za grube pieniądze, ale mam taką radość, że głowa mała, bo nie ma już z pierwszego obrotu. Więc myślę, że i mi, i Wam dużo radości przynoszą te karty Marco Polo. Dzisiaj jeszcze te opiekuńcze karty. Tak? Ja wiem, że niektórzy z Was bardzo lubią tarota, niektórzy z Was wolą inne karty nieraz. No ja Wielkanoc znacie mnie, że chyba że energetyka byłaby nagrana wcześniej, <clears throat> to wtedy można by było powiedzieć, że można z tarota. Mhm. Pani Marcysia pyta się, Pani Madziu, której powinno być jutro energetyka na środę? Mam 22 kwietnia urodziny i bardzo chciałabym prosić o kartę. Pani Marcysiu, nie wiem. Ja jutro jadę do szkoły do Białegostoku. Pewnie będę gdzieś w domu około godziny 17. Zobaczę, czy od razu zrobię, czy pójdę spać zmęczona, bo muszę o 5 rano wstać, bo jadę dopiero rano do Białegostoku, a muszę być na rano i wtedy wieczorem. Na pewno nie wcześniej niż 16:30, to tak na pewno, tak? Dobrze, ja tasuję karty i zaczynamy od Strzelca. Dla Strzelca karta oczekiwanie, oczekiwanie, masz prawo mieć odmienne stanowisko, czasami bierność jest najlepszym ze wszystkich działań. To było dla Strzelca, teraz dla Koziorożca. Dla Koziorożca możliwości, uwolnij się od przeszłości, kiedy pozwolisz jej odejść, zrobisz miejsce temu, co nadejdzie. Dla mnie jako dla Koziorożca bardzo trafna karta. Co dla wodnika? Dla wodnika inwencja twórcza.
Popisz się swoją kreatywnością, rozkoszuj się tajemniczą siłą twojej weny twórczej. Pięknie. Zważywszy na to, że księżyc w znaku wodnika, to myślę, że wodnicy będą mieli wenę twórczą. Co dla ryb? Dla ryb, kochani, i odkrywanie, wsłuchaj się w swoje życie, właściwa ścieżka ukaże się sama. Czyli pamiętajmy, że jeszcze jest cud Wielkiej Nocy i też można te karty, jeżeli Wam się spodobają, czy te wcześniejsze z kluczy anielskich, potraktować jako przesłanie na najbliższy czas, tak? Na przykład do zmiany lat numerologicznych, czy nawet do końca roku, jeżeli jest to dla Was coś, co z Wami rezonuje. Co dla barana? Dla barana wybór, rozważ ponownie swe zobowiązania, masz prawo zmieniać zdanie. Bliźnięta niech się szykują, bo teraz byk. Co dla byka? Dla byka jest pomoc. Zwracaj się o pomoc, przyjmowanie pomocy jest aktem szlachetnym. I teraz bliźnięta przyszły. Kubusiu, powiesz Państwu dobranoc, znaczy dobranoc, nie dobranoc, za dobry wieczór.
Dzień dobry.
Proszę, dla bliźniąt wszystkich.
Dla wszystkich ludziom na jutro.
Państwo też Ci składali życzenia.
Ustal granice.
Bliźnięta, karta granice. Ustalaj granice, oszczędzaj swój cenny czas i energię. Bardzo fajna karta. Co dla raka? Dla raka miłość własna. Dbaj o swoje ciało, najlepszy dowód troski o samego siebie to miłość własna i samoakceptacja. Czytałam w komentarzach, że niektóre raki pisały, nie było raka, nie było raka. Powiem tak, jakbyście, kochane raki, obejrzeli jeszcze chwilę dłużej energetykę, to raka byście znaleźli. Może trzeba być bardziej uważnym. Co dla lwa? Dla lwa działanie. Podejmuj działania, podróż w poszukiwaniu własnego ja zaczyna się od postawienia pierwszego kroku. I teraz panna, co dla panny? Dla panny spokój, zapanuj nad chaosem, przyjmij ze spokojem fakt, że nie znasz odpowiedzi na wszystkie pytania. Ciekawa karta. Co dla wagi? Dla wagi poparcie, Zaoferuj komuś swe poparcie, czerp radość z udzielenia pomocy innym. I ostatni znak Skorpion. Dla Skorpiona świadomość. Umacniaj świadomość chwili obecnej, sens życia, który poszukujesz, tkwi w teraźniejszości. Piękna karta. Powiem tak, ja te karty lubię, ale mam takie wrażenie, że one troszeczkę są przetłumaczone z języka angielskiego w sposób taki trochę nieskładny. Niektóre karty trochę inaczej bym nazwała, ale tak jest. Słuchajcie, jeszcze karty dziękczynne. Karty dziękczynne. Najpierw dla Mateusza. Dla Mateusza karta na jutrzejsze wydarzenie. Na jutrzejsze wydarzenie. Mateusz, kochany, ukojenie. Archanioł Azrael, gdy tylko mnie potrzebujesz, jestem przy tobie, pomagając w uzdrowieniu twego serca. Czyli wzywaj Azraela, żeby pomógł w tej sprawie. Karta też dla mamy Mateusza, pani Emilii. Pamiętaj, pani Emilio, kim jesteś. Archanioł Michał, jesteś dzieckiem Boga, pełnym mocy, miłości i twórczej energii. Jesteś bardzo kochana. Jeszcze jedno wsparcie od Pana. Już mówię, Panu też wczoraj wyciągałam kartę. Pan Artur NO. Panie Arturze, dziękuję. I dla Pana karta Przegląd Życia. Archanioł Jeremiel, zrób remont w swoim życiu i zmień albo ulecz wszystko, co nie pozostaje w równowadze. Super. Super. Uważam, że może z kartami troszeczkę nieraz, żeby odczuć energię danej karty, to może Panie Arturze nie codziennie, żeby te karty wyciągnąć, bo tak naprawdę to jakiś czas trzeba popracować z jedną kartą, żeby ona zadziałała w życiu, tak? Tak jak na przykład są karty urodzinowe, to karty urodzinowe są na przykład na cały rok. Oczywiście, jeżeli Pan będzie chciał wspierać kanał, to zapraszam, natomiast myślę, że nie codziennie, bo żeby przeżyć tą kartę anielską, po prostu, żeby z nią popracować, żeby było dobrze. Kochani, oczywiście, jeżeli Wy chcecie wesprzeć kanał, to bardzo, bardzo, bardzo proszę. Może informacja, gdzie można wpłacić pieniądze jako wsparcie kanału, jest pod filmikiem. Będę wdzięczna, wyciągnę Wam w podziękowaniu kartę. Ostatnio zakupiłam sporo kolekcjonerskich kart tarota, na które wydałam, nawet mogę powiedzieć, no prawie mogę powiedzieć, że kilka tysięcy, no może nie dużo, kilka, ale tysięcy polskich złotych. Więc jeżeli ktoś by chciał wymienić się energią, to bardzo proszę, będę wdzięczna. Kochani, dziękuję bardzo. Jeszcze tylko zobaczę, słuchajcie, czy ktoś nie ma urodzin jutro, ale chyba nie ma.
Chyba nie ma. Pani Marcysia, to już mówiłam. Nie ma chyba nikt, nie ma, nie ma. Dobra, słuchajcie, dziękuję, pozdrawiam i do zobaczenia jutro w Energetyce. Pa, kochani, cześć.